Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Pewnie niektórzy pamiętają, jak słuchało się kiedyś Radia Luksemburg, <laughs> szukało się na falach średnich. Do Luksemburga wczoraj udała się nasza delegacja dwutysięczna, przyjęta bardzo serdecznie, oplątano ją drutem jakimś kolczastym, no i był pan Bąkiewicz i pan Duda, nie ten nasz najwyższy, tylko taki niższy Duda trochę, i bardzo serdecznie przyjęci, natomiast potem chyba nie bardzo serdecznie pożegnani. No. Hello, tu Radio Luxemburg. Hello, witamy gości. Hello, już rotę śpiewa chór. Hello, Solidarności. Hello, tu taki spokój był. Halo, a wpadły łby te. Halo, powiało próbą sił. Halo, i egzotycznym sznytem. Halo, dość mocno działa mi. Halo, na wyobraźnię. Halo, puszczony Bąkiewicz. Halo, czuję wyraźnie. Halo, wracajcie do wasz kraj, Europę podpalać. Halo, Luksemburg mówi bye. Halo, dość, wypierdalać.